Awarie w bydgoskiej sieci wodociągowo-kanalizacyjnej występują, choć na modernizację i rozbudowę tej sieci przez ostatnie dziesięć lat miejscowe wodociągi wydały blisko sześćset milionów złotych.
Wykonaliśmy takie najważniejsze dwa nowe przewody wodociągowe. To jest po lewej stronie Brdy magistrala zasilająca Fordon, a po prawej stronie Brdy druga magistrala dla dzielnic Wyżyny Kapuściska. Nie możemy powiedzieć, że Fordon jest uprzywilejowany. On po prostu przez cały okres funkcjonowania i zasilania go tylko jednym przewodem był, można powiedzieć, pokrzywdzony, bo jeżeli następowała awaria na tym przewodzie, to był brak dostawy wody do tej dzielnicy trwający kilka do kilkunastu godzin. Magistrale te dają nam dużą niezawodność dostawy wody dla mieszkańców w przypadku wystąpienia awarii.
Z tego okresu, kiedy inwestycji nie wykonywaliśmy, odnotowaliśmy ponad pięćset pięćdziesiąt awarii. W roku dwa tysiące dziesiątym tych awarii było niewiele ponad dwieście.
Górna część tutaj drugiej strefy ma obniżone ciśnienie, miejscami gdzieniegdzie brakuje wody.
Ostatnim zadaniem, które zostało nam do wykonania, to jest monitoring sieci wodociągowej i sieci kanalizacyjnej. Jest to szereg urządzeń pomiarowych z elektronicznym przesyłem sygnałów do centralnej dyspozytorni.
Zgłoszenia o awariach otrzymujemy od mieszkańców, na, którzy dzwonią na numer alarmowy dziewięć dziewięć cztery. Tak samo i Miejskie Centrum, które ma z nami połączenie radiowe i telefoniczne, też nam zgłasza wszelkiego rodzaju awarie na sieci wodno-kanalizacyjnej, które też otrzymują od mieszkańców, od straży, od policji.
Dobrze, za chwilę będzie wyjazd na awarię. E, także poczekajcie, przygotujcie się. Na razie.
Jeżeli coś się dzieje na obiekcie, jest awaria instalacji energetycznej, jest awaria tłoczenia, momentalnie mamy sygnał dźwiękowy i świetlny. I wtedy dyspozytor dyżurny podgląd robi, co się dzieje, dzwonimy po odpowiednie służby, przyjeżdżają albo wysyła pogotowie, jeżeli można zrobić, to robimy to od ręki.
Z badania satysfakcji bydgoszczan wykonanego dla wodociągów przez firmę zewnętrzną w dwa tysiące jedenastym roku wynika, że reakcję dyspozytora na zgłoszenie alarmowe na numer dziewięć dziewięć cztery ponad czterdzieści jeden procent ocenia raczej dobrze, a ponad czterdzieści procent bardzo dobrze. Natomiast ponad szesnaście procent uważa, że praca dyspozytora nie jest ani dobra, ani zła, a pół procent ocenia tę reakcję jako złą. Z kolei sposób przekazywania informacji o przerwach w dostawach wody raczej dobrze ocenia czterdzieści siedem procent bydgoszczan, bardzo dobrze ponad trzydzieści siedem procent, nie ma zdania o sposobie przekazywania tej informacji ponad dziewięć procent mieszkańców Bydgoszczy, A pięć procent uważa, że wodociągi informują o tym bardzo źle lub raczej źle.
Jeżeli mieszkaniec zadzwoni pod numer alarmowy dziewięć dziewięć cztery i wybierze jedynkę, to się dowie o wszystkich przerwach w dostawie wody w trybie awaryjnym. Jeżeli wybierze dwójkę, to się dowie o planowych wyłączeniach wody, z tym, że planowane wyłączenia wody są przez nas sygnalizowane co najmniej czterdzieści osiem godzin przed wyłączeniem. Jeżeli ktoś zadzwoni, dowie się, że jest awaria i ma być usunięta do godziny dwunastej, to rzadko się zdarza, że nie jest usunięta do dwunastej, jest podstawiona cysterna. Jeżeli potem dzwoni, nie ma nagrania, to znaczy, że już woda jest, została puszczona.
Jak ja rozpoczynałem pracę w wodociągach w osiemdziesiątym czwartym roku, to mieliśmy kilka awarii dziennie. Awarie czekały w kolejce na usunięcie ze względu na to, że mieliśmy zbyt małą ilość ludzi i zbyt małą ilość sprzętu. Dzisiaj mamy tych awarii kilka w, w tygodniu.
Zapytaliśmy bydgoszczan, co sądzą o awariach w miejskiej sieci.
No nie mam żadnych problemów. Woda leci cały czas.
Nie, awarie żadne, żadne. No po prostu, i, ale tylko, że my tą wodę z kranu nie pijemy od razu, po przygotowaniu jedynie.
Nie sądzę. Ja przynajmniej już mieszkam dosyć długo. Nie ma tak awarii specjalnie.
Woda do Fordonu dochodzi i awarii nie ma. Smakuje, jak każda inna.
Nie, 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 ja nie zaobserwowałem jakichś tam już, już częstych czy, czy nieczęstych nawet. Wszystko jest raczej w porządku. Jeżeli są jakieś tam kwestie remontowe czy coś, to ogłaszają w klatkach czy, czy ewentualnie w gazecie i to wszystko.
W zmodernizowanej sieci ma być dobrze, jednak do awarii w niej dochodzi i to nawet takich o poważnych rozmiarach, czego przykładem jest ostatnie zdarzenie na osiedlu leśnym.
W ciągu trzydziestu minut nasze służby były, które zajęły się odcięciem tego odcinka sieci, żeby nie następowały dalsze szkody. Awaria w ciągu kilkunastu godzin została usunięta łącznie z odtworzeniem nawierzchni. Były tam również szkody polegające na tym, że uszkodzeniu uległy samochody, które parkowały na ulicy naszych klientów.
Mówimy o zdarzeniach losowych, czyli trudnych do przewidzenia. W miejscu, w którym występuje awaria, takie zdarzenie losowe, mogą pojawić się przypadkowi przechodnie, przypadkowi użytkownicy samochodów. Oni również są niejako pośrednio związani z tym zdarzeniem losowym, czyli z tą awarią. Każdy dotknięty takim pośrednim udziałem w awarii może liczyć na odszkodowanie, bo my jako firma jesteśmy od takich zdarzeń ubezpieczeni.
Przy tak rozległym układzie, jaki stanowi sieć wodociągowa, czyli przy ponad tysiąc kilometrów długości tej sieci i pokryciu całego obszaru miasta Bydgoszczy, te awarie wykluczyć w stu procentach się nie da. Są to awarie urządzeń i zmęczenia materiałów, które będą następowały w tak wielkim systemie. Nie da się tego przewidzieć, natomiast pragnę zauważyć, że zmniejszyła się ilość awarii i po to inwestowaliśmy, żeby ta ilość awarii uległa zmianie. Przyczyny się nie zmieniły. Najczęściej to jest zawodność urządzeń i, i, i trwałość materiału, z których są wykonane. Są to urządzenia, które pracują w sposób ciągły
Jest jeszcze problem z ludźmi, którzy wrzucają śmieci do naszej kanalizacji lub oszczędzają wodę, żeby jak najmniej spłukiwać. Potem się zapychają te same końcówki, pogotowie jeździ, yy, udrażnia.
W bydgoskich wodociągach przekonują, modernizacja sieci to mniej awarii, a więc i mniejsze straty wody. Z danych firmy wynika, że w dwa tysiące piątym roku straty te wynosiły blisko czternaście procent, dwa lata później osiem procent. Natomiast w dwa tysiące dziesiątym roku wodociągi w wyniku awarii straciły sześć procent wody. Bydgoszcz pod tym względem zajmuje drugie miejsce w Polsce, zaraz za Białymstokiem, który wody traci jeszcze mniej, bo tylko pięć procent. Mniejsze straty wody to także mniejsze koszty.
Przypadkowo dobraliśmy koszty z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Zanotowaliśmy wtedy ponad pięćset pięćdziesiąt awarii. Średnio przeciętny koszt usunięcia takiej awarii to ponad siedem tysięcy złotych. W roku dwa tysiące dziesiątym takich awarii było już niewiele ponad dwieście, a zatem łatwo policzyć, jak duże oszczędności z tego tytułu, że tych awarii jest dużo mniej, ponosi firma, a tym samym jak oszczędzają na tym mieszkańcy, bo przecież te koszty także w sposób pośredni wliczamy w taryfę, czyli w cenę za wodę i ścieki. Gdyby tych awarii było tyle, ile było przed laty, te ceny wody byłyby dzisiaj jeszcze wyższe.